Zapowiedź nowego numeru Wiadomości Wrzesińskich nagrywamy dzisiaj w szafie. Serdecznie gratuluję tym, którzy obstawiali szafę numer 1. O tym, dlaczego niektóre drzwi się otwierają, dowiecie się właśnie z tej zapowiedzi.
Wiem, że wielu wrześnian jest bardzo ciekawych, jak też ta nasza redakcja wewnątrz wygląda. Dlatego w sobotę 14 maja od godziny 12 do 20 zapraszamy Państwa do nas na Kaliską 1D, gdzie przygotowaliśmy wiele atrakcji, po prostu drzwi otwarte. Można przyjść samemu, można przyjść z grupą przyjaciół, rodziny, rodziną lub też z dziećmi. Dla dzieci przygotowaliśmy też bardzo ciekawe atrakcje. Zapraszamy serdecznie. Będzie można na żywo złożyć życzenia w naszej telewizji swoim ukochanym i tak dalej. Zapraszam bardzo serdecznie.
W tym tygodniu spełniamy prośby czytelników, realizując pomysł pokazania wszystkich dzieci pierwszokomunijnych. Jest specjalny dodatek, który ma 4 strony i jest to pierwsza, najobszerniejsza część tego cyklu. Zapraszam.
Jakiś czas temu informowałem Państwa, że Straż Miejska we Wrześni planuje zakupić fotopułapki. Strażnicy przeszli od słów do czynów. Czy to oznacza, że we Wrześni są już takie urządzenia? Odpowiedź na to pytanie w jutrzejszym numerze Wiadomości Wrzesińskich. Znajdą tam Państwo również informacje o tym, czy są szanse na usprawnienie ruchu na skrzyżowaniu przy wyjeździe z Wrześni w kierunku Słupcy. A na stronie miłosławskiej dowiedzą się Państwo, czym radny Romuald Barszcz zdenerwował mieszkańców Mikuszewa.
W tym tygodniu powracamy do tematu przetargu na grunty rolne w Pyzdrach. Otrzymaliśmy obszerną odpowiedź z Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Wynika z niej m.in. to, że dwaj zatrzymani zielonogórzanie wchodzili w skład zorganizowanej grupy przestępczej. Jak licznej i na jak dużym terenie ona działała, o tym w artykule na stronie trzeciej. Zapraszam.
Działkowcy rozpoczęli już sezon. W temacie tygodnia przeczytacie m.in. o tym, ile ogródków działkowych jest na terenie Wrześni oraz jakie zmiany czekają działkowców w nadchodzącym roku.
Kiedy we wrześniu ubiegłego roku otwierano z wielką pompą nowy szpital we Wrześniu, myślałem, że opera mydlana pod tytułem Budowa szpitala we Wrześni w Wiadomościach Wrzesińskich się zakończy. Okazuje się, że nie. Firma wyrzucona z budowy <clears throat> szpitala wystąpiła z pozwem sądowym przeciwko szpitalowi, a szpital wystąpił przeciwko tej firmie. Ile żądają nawzajem od siebie, o tym przeczytacie w Wiadomościach Wrzesińskich.